Cześć, ja to wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Among Us na moim kanale, a w tym odcinku zagramy sobie na rosyjskim serwerze, właśnie w Among Usie. Zobaczymy, jak tam się gra, czy są dobrzy, czy nie. I ale jeszcze przed tym chciałam zachęcić do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. A jeżeli chcecie, żebym przypiął wam serduszko, napiszcie w komentarzu Rosja, wtedy właśnie wam przypnę serduszko. Dobra, więc wchodzimy na public i tutaj zmieniamy sobie czat na rosyjski. To jest to, bo sprawdzałam przed chwilą, jak jest rosyjski po rosyjsku, więc to jest to. Odświeżamy i jak widzicie, już to są rosyjskie znaki, więc wejdziemy sobie, nie wiem, na ten serwer, zobaczymy. Aha, ja nie mam w ogóle ściszonego, dobra, czekajcie, ściszam. Dobra, ściszyłem już dźwięk właśnie w grze. No i możemy zaczynać. Dobra. I w ogóle widzę, że oni jacyś biedni w te skiny. Nikt chyba tutaj nie ma takiego droższego skina, znaczy wszystkie są darmowe. No nie mają tych skinów, wiecie. Jak wejdziemy na polski serwer, to tam ja widzę pełno, co krok jest jakiś... A nie, ten ma, patrzcie, ten ma tego, Stickmana. Ale czemu nie dają start? Ciekawe, czy coś piszą na czacie. Nie, też nie piszą. Dziwnie tu się gra. Dziwnie, dziwnie, dziwnie. Ale oczywiście standardowo w każdym chyba kraju mają nick impostor. No nie, no. Dobra, ej, możecie zaczynać, ale czy mam wyjść? Nie wiem, co jest tutaj u nich. Widzę, że tu jedna osoba wyszła. Dobra, też wychodzę, bo nie będę czekał. Wejdziemy jeszcze raz. Mam ustawiony rosyjski i wejdźmy na ten serwer. Dobra, 7 osób. No to fajnie, dobra, już startują. Tutaj widzę, że jacyś ludzie, którzy startują. Dobra, i uwaga, czy będę impostorem? Chyba dam na jednego impostora, to raczej nie będę. Marne są szanse i... No, oczywiście jestem crewmate'em. Dobra, zaraz zobaczymy, jak grają. Aha, jestem na tej mapie. Czemu jestem na tej mapie? Nie wiem, nie wiem, dobra, nie wiem, nie wiem. Szybko się skanujemy, żeby wiedzieli, że ja nie jestem impostorem. Właśnie skanujcie się przez wszystkich najlepiej, żeby właśnie wiedzieli o tym. Dobra, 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 ja się skanuję. Jaki noob. Co jest, zabił przy mnie ciało. Ja cię kręcę, dobra. No nie, jak ja mam tu teraz napisać im? Pink, napiszę pink, to jest dobry pomysł. Pink. Ty, Polak? Napisał kto? Napisałem Polska tutaj. Ciekawe, to jest Polak, bo napisał kto, ale nie wiem, pewnie po rosyjsku kto, to też kto. Czekaj, zaraz zobaczymy, czy napiszę Polska. Ja napisałem Polska, ale nie. Mi się wydaje, że on, nie wiem, czy po rosyjsku kto, to też kto. Okaże się, że też. Dobra, głosuję. Głosuję na różowego. Zobaczymy, może coś odpiszę. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Tylko ci dwaj nie zagłosowali. Dlaczego ten jest czerwony i ten też jest czerwony? Dziwne.
No ej, no odpisz to, jak ja tu piszę Polska, to ty odpisz, czy jesteś z Polski, czy nie. Nie wiem, on pewnie dał skip, skipnął. Nie no, na oczach widziałam, nie no, to są jakieś bambiki totalne. Takie, no szczerze, no dziwnie trochę grają. No ale oczywiście może to tylko ten jedyny serwer oczywiście, bo inni mogą po prostu lepiej grać, bo to ten serwer może się tylko tam taki trafił. Dobra, możecie już głosować. Czerwony, czerwony numer 2. Bardzo bym był wdzięczny, jakbyś zagłosował. Naprawdę bym był uradowany, jakbyś zagłosował i no. Wtedy bym się ucieszył, naprawdę. Dobra, głos. No dobra, zobaczymy. Czekaj, aha, on nie ma niku. Nie możemy go nawet kiknąć. To jest jakiś... Mi się wydaje, że to jest jakiś bot. Ale w Among Usie są boty? Co jest grane? Nie wiem, nie wiem. Ten rosyjski serwer jest naprawdę dziwny. Jeżeli chcecie, żebym zagrał na innym serwerze, zostawcie tutaj dużo łapek w górę. Oczywiście innym serwerze, czyli z innego kraju. Aha, wygraliśmy, no to fajnie. Było trochę dziwne. Tak, wygraliśmy po prostu. Dobra, zmieniamy sobie na Polus mapę i wchodzimy tutaj na dwóch impostorów, żebym miał większe szanse na zostanie impostorem. No patrzcie, znowu nie mają tych. No, znowu są takie, mają darmowe skiny, ale patrzcie, w ogóle same roślinki mają tutaj. Ten ma kwiatek z tym... O. Aha, zostałem kicket. Ciekawe dlaczego. Dobra, <laughs> więc wchodzimy na nowy serwer. Dobra, wchodzimy tutaj. Patrzcie, 2020, 2020 i 2021. On ma w niku, a ten ma 000. Dziwne trochę. <laughs> Nie no, to serio, to jest trochę dziwne. Więc tak jak mówiłem, zostawcie dużo łapek. O, ten ma 2021. No, Polacy też tak mają ustawione. Więc wracając, jeżeli będzie dużo łapek, to nagram po prostu drugą część tego odcinka, czyli wejdę na jakiś inny serwer, właśnie inny jakiś serwer z innego kraju, że tak powiem. Na przykład, nie wiem, Hiszpania, wiecie o co chodzi. No i zobaczymy, jak oni tam grają. Dobra, proszę, żebym był impostorem. No nie, no crewmate. Może być. Może być w sumie. To nic złego. Idziemy sobie tutaj. Aha, dobra, źle poszłam, ale nieważne. Co tutaj jest? A, minus 12, okej, już. W ogóle napiszcie, jak myślicie, kiedy będzie nowa mapa w Among Usie. Ja myślę, że w styczniu raczej nie będzie, w lutym dopiero myślę, że będzie, ale strasznie przedłużają tą mapę, długo ją dają, naprawdę. Ja bym dał ją szybciej. Znaczy każdy chyba by wolał, żeby szybciej. No nie, no ja tego nienawidzę, tego połączania tych. No wiedziałam, że mnie zabije. Jak ja to wiedziałam? Dlaczego ja to wiedziałam, że on mnie zabije? No, dlaczego? <laughs> No nie, no jak ja tego nienawidzę. Czekajcie. Tutaj sobie włączymy, tak, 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 tak. I jest, wreszcie. Wreszcie to zrobiłem. Och, tutaj, a co robi? Ale szybki jestem, dlaczego? Co to jest? Tego nigdy nie robiłem.
Ja tego nigdy nie robiłem tego. Dobra, zobaczymy, kogo wywalą i co tu będą pisać. No oczywiście coś po rosyjsku. Szkoda, że tego nie rozumiem. Szkoda, że tego nie rozumiem. Trochę dziwnie, trochę słabo. Bo śmiesznie by było, jakbym wiedział, co oni tam piszą. Szkoda, że tutaj na przykład nie ma, nie wiem, jakiegoś tutaj w ustawieniach jakiegoś tłumacz, obce języki, coś takiego, wiecie, żeby na przykład jakby ktoś pisał nieznanym ci językiem, to by to automatycznie ci tłumaczyło, albo pod spodem był taki napis przetłumacz, kliknąłbyś i by to ci przetłumaczyło. Fajne by było, ale no, oczywiście z tym dużo pewnie roboty by było dla twórców Among Usa. No mogliby coś takiego wprowadzić w sumie, bo no, czasami chcecie się na przykład, chcecie tak dla beki wejść na jakiś serwer obcokrajowy i właśnie nie rozumiecie, co oni tam piszą, więc no, fajne by takie było. No właśnie. Dobra, sobie skanujemy tutaj kartę. Przekładamy. Ten task jest w ogóle fajny, jeden z moich ulubionych ten task jest. Taką satysfakcję mi sprawia. No nie, no znowu kogoś zabili. Kto to był? Aha, to był pomarańczowy. On był impostorem i wyszedł z gry. No widzicie, trochę dziwnie oni tu robią. Wychodzą z gry, jak są impostorami, no. Dobra, tutaj co mamy? O, to akurat rozumiem taką uśmiechniętą buźkę. Okej. Głosujmy od razu. Ciekawe dlaczego. On tu coś napisał? Może on tutaj napisał kolor. Nie wiem, nie wiem. On tutaj napisał... No nie wiem. Ej, oni tutaj obaj napisali to samo, ten fioletowy i czarny. Więc to może oznaczać, że właśnie wybrali, że już wiedzą, jaki to kolor. Biały, czy jest biały impostorem drugim? Nie, nie jest impostorem. Szkoda, szkoda. Został jeden, bo tamten wyszedł. Pomarańczowy wyszedł. Czekajcie. Tu jest. Nie. Gdzie jest ten task? Tutaj. O, jest. Dobra, kabelki. Kabelki są fajne. I wygraliśmy. Nie, przegraliśmy. Dziwne. Dobra, wejdziemy sobie już na ostatni serwer właśnie w tym odcinku. 10 osób. Perfekcyjnie weszliśmy. W ogóle mojego koloru nikt nie ubiera. Nie wiem czemu. Nie lubią tego koloru. Dobra, czym będę? Impostorem czy crewmate'em? Uwaga, uwaga. Czym będę? Czym będę? No nie. Crewmate'em jestem. Szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. Dobra, tu mogę wejść? Nie, bo są zamknięte drzwi, ale mogę je otworzyć. Dobra, otwieram sobie drzwi. O nie, zmniejszyli nam widoczność. Trzeba włączyć znowu światła. I mnie zabił, fajnie. Ja sobie tutaj taska chciałam zrobić i go zrobiłem, ale on mnie oczywiście zabił. Musiał zabić. Dobra, robimy sobie to. Wracamy i potem tam wracamy jeszcze raz. Napełnić paliwo. Dobra, tutaj. Nie przyjdą po moje ciało. <laughs> XD. Przyszli po tamtego ciało. Ej, już jak oni zabili 4 osoby?
Co jest? Nie no, to jakieś normalnie pro playerzy, jak Among Usa. Co jest? Co za tryhardy normalnie. Spoceńce tak zwane. Dobra, zobaczymy, co oni tutaj piszą. No nic ciekawego. Nic, co powinno mnie interesować. Znaczy, powinno. Powinno, ale no. Nie rozumiem. O, rozumiem jego nick. On się nazywa Tęcza. Fajnie, że dał sobie angielską nazwę. Przynajmniej wiem, jak się nazywa. Ale w ogóle krótki czas na głosowanie. No w sumie fajnie, nawet lepiej. Dobra, nikt nie wypada, bo było porówno na skip i na pomarańczowego, więc nikt nie wypada. Więc no. Nikt nie wypada, więc <laughs> gramy dalej. Oczywiście ja robię taski, bo jako duch nie mogę... Ej, patrzcie, tu mój ten mini crewmate siedzi. Ale fajny. Patrz, siema. On tu będzie siedział do końca gry. Napełniliśmy to już. I co teraz robimy? Aha, dużo tutaj tasków mam zrobionych. Dziwne. No co ta strzałka mi pokazuje? Nie wiem, czekajcie, ta strzałka mi pokazuje, jakbym miał to zrobić, ale chyba ja nie mogę robić tego. Tylko mogą to robić crewmate. Patrzcie, ile ich się tam zleciało. Patrzcie na to. Dobra. Przesyłam właśnie te kartki na kamery. A no, kliknąć guzik, no. I co? Ej, zginął Rainbow. O, to ja cię. Ile? Nie no, oni naprawdę to jakieś dobrzy, dobrzy gracze są. Więc no. A więc wypadł pomarańczowy i czy on jest impostorem? Ja myślę, że tak. Jest impostorem, no. Czyli jeszcze czarny. Czarny mnie chyba zabił. Tak, czarny mnie zabił, tak mi się wydaje. Chyba. No nie, no ja tego nie mogę robić. No to chyba to niestety przegramy, bo to jest trudno robić, znaczy przynajmniej dla mnie. Dobra, tutaj sobie prześleli jeszcze te pliki. No i może... Nie, wyłączyli. Ej. Dobrzy, dobrzy, dobrzy. Nie no, nawet, znaczy ten pierwszy serwer to naprawdę był jakiś dziwny. Ale ci to nawet są dobrzy. Dziwne. Może, no. Ciekawe, czy są lepsi od... Ciekawe w ogóle, jaki kraj jest najlepszy w Among Usie, taki wiecie, no. Taki, że umie dobrze grać właśnie w Among Usa. Jakoś myśleć, wiecie, tak myśleć... Tak myśleć dobrze. Łączymy sobie kabelki. O, patrzcie, patrzcie, jak perfekcyjnie połączymy kabelki. No. <laughs> Dobra, to łączymy teraz naprawdę. Ej, patrzcie, w ogóle to było takie, tak, tak, no wiecie, tak, <laughs> tak było na przemian. Dobra, idziemy tutaj. Czy jakieś ciało tutaj jest? Nie ma, nie ma. A czekaj, co to za task? Aha, nie, no karta, fajnie. Jest, zrobiłem. W ogóle czarny nie może być impostorem, bo on jest duchem. To kto w końcu jest impostorem, bo nie wiem. Nie wiem, kto mnie zabił. Nie wiem, może pomarańczowy mnie zabił? Czy ja wiem? Zobaczymy, zobaczymy. O, on w ogóle za mną chodzi cały czas. Dziwny, dziwny typek. Dobra, napełniamy te butle.
Dobra, zrobiliśmy taska. I jeszcze tutaj możemy zrobić. I chyba już wszystkie zrobię taski. Czekajcie. Tutaj sobie zmniejszymy. O, wygraliśmy. No przegraliśmy, biały był. A więc to tyle w tym filmie. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie właśnie tego materiału. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tutaj łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. I jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie na przykład start. Bo wtedy wam właśnie przypnę serduszko. No więc, no a ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.